Brzęczą pszczółki nad lipiną, pod błękitnym niebem. Znoszą w ule miodek złoty, będziem go jeść z chlebem. Bzy, bzy.
Cześć, tu Basia. W dzisiejszym podcaście pomelody porozmawiamy z finalistami plebiscytu Pomelon dwa tysiące dwadzieścia trzy. Moimi gośćmi są Andrzej Zagajewski oraz Sebastian Kaszyca z zespołu Czereśnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym, żebyście przybliżyli zespół Czereśnie. Co to jest za projekt, co to jest za pomysł, od kiedy istniejecie i dlaczego w ogóle istniejecie?
Zespół Czereśnie to czterech muzyków, multiinstrumentalistów, którzy komponują i wykonują na żywo muzykę edukacyjną dla dzieci. Głównie dla dzieci, chociaż trzeba zauważyć, że dorośli też świetnie się bawią na naszych koncertach.
A jak w ogóle powstał zespół Czereśnie? Skąd się wziął ten pomysł? Bo jesteście muzykami, którzy nie tylko grają oczywiście tą muzykę dla dzieci i nie tylko gracie w Czereśniach, więc to jest dla mnie ciekawe, skąd taki pomysł.
Tak jest. Zespół Czereśnie powstał z mojej inicjatywy jakoś w dwa tysiące siedemnastym roku. Jak zaczynałem pracę z dziećmi, pracowałem w przedszkolach i żłobkach i robiłem zajęcia muzyczne. I zacząłem z czasem pisać piosenki dla tych dzieci, bo im brakowało jakiejś, jakiegoś dobrego repertuaru. Z czasem zacząłem nagrywać te piosenki i z pewnym takim wstydem i strachem pokazałem je kolegom z zespołu. I właśnie nasz czereś, czy wtedy znaczy hańbowy tubista Ignacy, czyli Jakub, powiedział: hej, to są fajne piosenki, może zrobimy z tego prawdziwy zespół i, i pogramy sobie takie lżejsze rzeczy. I, I tak właśnie powstał zespół Czereśnie i zaczęliśmy, pierwszą płytę wydaliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku i też zaczęliśmy wtedy koncertować. I tak już istniejemy, czyli ile? sześć lat i, i skład się trochę pozmieniał, ale teraz skład tworzy cały zespół Hańba, czyli zespół Hańba i zespół Czereśnie to są cztery te same osoby.
To jest bardzo ciekawe, bo jak ktoś zna Hańbę, a nie zna Czereśni i nie wie, że robicie też rzeczy dla dzieci, to mógłby się mocno zdziwić chyba.
Tak, często dostajemy takie wiadomości, aczkolwiek zauważyliśmy, że też dzieci takie, nie wiem, już troszeczkę starsze, dziesięcioletnie, zaczynają słuchać Hańby i lubią Hańbę i, i też bardziej doświadczamy takiego rozczarowania, że jak są dzieci, które najpierw poznały Hańbę i potem rodzice mówią: hej, ale oni mają też zespół dla dzieci, puszczają mi czereśnie, to te dzieci często takie: nie, to jest za lekkie, to nie jest, to nie jest hańba, no. A w drugą stronę jest to bardzo zabawne, bo właśnie mamy jakby dużo słuchaczy czereśniowych zupełnie jakby innej takiej naszej bańki, w której jakby istniejemy z hańbą i słuchają nas zupełnie inni ludzie.
I często bardzo się dziwią, że mamy jeszcze jakiś zespół dla dorosłych i potem im pokazujemy hańbę, albo na przykład dostajemy takie wiadomości na, na, na Instagramie, że ludzie mówią: hej, słucham tyle czereśni, słucham was od kilku lat w samochodzie z moim dzieckiem i dopiero teraz zauważyłam, że wy jesteście hańbą, że wcześniej nie, nie połączyłam tego. E, więc tak, jest to zabawne i, i dla, dla mnie wydaje mi się, że są to dość, dość podobne światy i ta energia jest dość podobna i wyczuwalna, ale chyba to dopiero na koncertach. Jak ktoś słyszy z nagrań, to może faktycznie e, się zmylić.
Znaczy tak ogólnie tak, są podobne, yy, no ale jednak troszeczkę inaczej brzmi ta muzyka dla dzieci.
No, mamy troszeczkę inne instrumentarium, jest to lżejsze i bardziej bym powiedział chyba zaaranżowane.
No właśnie dlatego chciałam zapytać, czy inaczej, a jeśli tak, to jak różni się robienie muzyki dla dzieci i dla dorosłych, powiedzmy?
Z mojej perspektywy nie ma wielu różnic. Ten przepływ emocji cały czas jest na podobnym poziomie. To znaczy chodzi o to, żeby zamknąć w tej muzyce jakieś emocje i potem przekazywać je na koncertach, więc to jest na pewno wspólne w tym temacie. Natomiast to, co Andrzej już wspomniał, na pewno ta muzyka dla dzieci jest troszeczkę lżejsza. Chociaż czasem na koncertach wychodzi nam coś zupełnie innego, to znaczy, że te dzieci naprawdę się odpalają i mieliśmy już takie sytuacje, gdzie na plenerowych koncertach pogo dziecięce wzbudzało tabun kurzu, także nie było nic widać. Więc to tylko z założenia jest lżejsze. Na koncertach naprawdę wychodzi bardzo dużo energii. Wychodzi z tego coś bardzo energetycznego.
E, tak, to na pewno, a tak z mojej perspektywy, e, robiąc piosenki jako czereśnie, jako hańba, a na czereśniach kładę duży nacisk, żeby były jakieś takie elementy animacyjne, że myślę, jak zaangażować publiczność dzieci do każdej piosenki, którą gramy, że właśnie te piosenki są czasami takie bardziej zabawy muzyczne niż tradycyjne piosenki, bo właśnie myślę pod tym kątem odbioru na żywo i też jak mógłbym te piosenki na przykład robić z dziećmi na zajęciach, więc to są takie trochę pod kątem zajęć muzycznych, pod kątem rytmicznym. Czasami je robię. Ciekawa jest też rzecz, że, że, że Sebastian ma troszeczkę inne podejście na pewno niż ja do czereśni, bo zanim Sebastian przyszedł, dołączył do naszego zespołu, to wcześniejsze płyty czereśni to było tak, że ja sam je nagrywałem w domu i tylko tam koledzy lub koleżanki mi dogrywali różne partie, które im już wcześniej jakby przygotowałem. Ale jak przyszedł Sebastian, to ostatnia płyta Czereśni, Czereśnie Pani Marii, która jest nominowana w plebiscycie, powstała tak bardzo wspólnie. Nagraliśmy ją wszyscy razem we czwórkę, skomponowaliśmy ją wszyscy razem we czwórkę, tak jak powstają płyty hańby, czyli to jest wspólna praca, wspólnie ćwiczymy to na próbach, a potem wszyscy razem na setkę nagrywamy. Więc ostatnia płyta Czereśni moim zdaniem się bardziej zbliżyła do hańby już.
Mhm, ale z jednej strony tak, z drugiej strony nie, bo ostatnia płyta Czereśni to są właśnie czereśnie pani Marii i pani Maria w tym wypadku to jest pani Maria Konopnicka, która wydaje się o jakieś galaktyki odległa, jeśli chodzi o stylistykę, od waszej muzyki, a jednak to gra.
I jak to się stało, że właśnie to jest Konopnicka?
To jest sytuacja taka, że zeszły rok był tak rokiem Konopnickiej i dostaliśmy zaproszenie z Biblioteki Narodowej, żeby zrobić taki koncert.
Tak.
I stwierdziliśmy, że jest to fajny pomysł. Ja potem zobaczyłem te piosenki i posłuchałem tych aranżacji Zbigniewa Noskowskiego, tak?
Chyba tak, Zygmunt.
Zygmunta. Mhm.
Zygmunta, Zygmunta Noskowskiego. No i muszę powiedzieć, że trochę zwątpiłem w ten projekt, ale wtedy z pomocą przyszedł pan Sebastian.
Troszeczkę, troszeczkę przełamaliśmy, zainspirowaliśmy się tymi melodiami, ale troszeczkę wyszliśmy z tego pudełka dziewiętnastowiecznego. To było mocno archaiczne, pisane na fortepian i głos y, operowy nawet w pewnym momencie chyba. Y, więc troszeczkę to odświeży, odświeżyliśmy. Y, I znowu dla mnie, y, nie wiem, jakoś nie, nie, nie rozdzielam tak tych światów. Ta płyta Czereśni zbliża do Hańby. Y, gramy muzykę do tekstów poetyckich, tak jak w Hańbie. Jasnym jest, że tematyka jest dużo lżejsza i, i, i bardziej przyswajalna dla dzieci, ale, ale gdzieś te światy cały czas się do siebie zbliżają.
I też, że ta poezja to też nie jest coś, co jest wam obce, no nie? Ale dla mnie, y, miałam dużo nie mówić, ale powiem tu jedną rzecz, bo wydaje mi się ciekawa, że to, to co ja słyszę ciekawego w tych wszystkich przejściach, tych inspiracji, to jest to, że tak naprawdę przez tego Noskowskiego to trochę wróciliście do, y, do jakichś takich inspiracji tak naprawdę jakąś muzyką ludową. Gdzieś tam pobrzmiewają te takie melodie ludowe, a u was to wraca troszeczkę do źródeł. Wiadomo, że wy nie gracie muzyki ludowej. Bardziej wraca do takiej prostej, powiedzmy, formy, takiej bardziej bezpośredniej, naturalnej. Ja mam przynajmniej takie wrażenie, jak tego słucham, że mnie to w jakiś sposób nawiązuje do, do, do tych źródeł, które też prawdopodobnie inspirowały Noskowskiego.
No to jest trochę tak, że my gdzieś tam wszyscy w większości się wywodzimy gdzieś tam z jakiejś sceny folkowej i gdzieś tam mieliśmy styczność z muzyką właśnie folkową, ludową. Nie ma z nami właśnie pana Wojtka, Wojtka Wędzichy, który grał w Słowiankach i, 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 i grał dużo takiej muzyki ludowej, jest najbardziej ludowym muzykiem. Więc jak on tylko chwyci klarnet, to te melodie od razu brzmią tak mm, rootsowo, bym powiedział. I, I początki Hańby były takie bardzo właśnie folkowe, zresztą graliśmy na festiwalu Nowej Tradycji i często graliśmy na jakichś festiwalach folkowych. Potem staraliśmy się troszeczkę rozwinąć tą koncepcję i poszliśmy w taką, powiedzmy, stronę bardziej postpunkową. Ale ja szczerze mówiąc zawsze tęsknię za takim graniem, bardzo lubię taką muzykę i cieszę się, że właśnie jest to wyczuwalne i że z czereśniami trochę wróciliśmy bardziej na to łono folku.
No super, czyli miałam dobrą intuicję, że to jednak coś, coś w tym jest.
Tak, tak.
To nie tylko moje zboczenie, bo ja właśnie też się wywodzę z tych folkowych klimatów. I, mo- i, mo- i może je słyszę, może je słyszę tam, gdzie ich nie ma, ale okazało się, że tam są jednak, to fajnie. No to jeszcze y, chciałam was zapytać o to, o te koncerty, bo wy właśnie no bardzo dużo koncertujecie też z czereśniami, no nie? I dużo ludzi właśnie też poznaje was chyba bardziej na koncertach, tak? A potem się wkręca, nie? Albo odwrotnie, że są już tak wkręceni, że po prostu przyjdą wszędzie, <laughs> gdzie zagracie i zawsze. No to chciałam zapytać o te koncerty. Jak wyglądają właśnie te koncerty poza tym dziecięcym pogo? <laughs>
To jest przede wszystkim spotkanie z muzyką. Nam przyświeca taka główna idea, żeby jeździć do ludzi i pokazywać żywe instrumenty, żeby w świecie, w którym jest bardzo dużo cyfrowej, przetworzonej muzyki, to nas wyróżnia. Więc to jest niesamowite, że te dzieciaki mogą zobaczyć suzafon, tubę, klarnet, posłuchać brzmienia żywej perkusji, banjo, ukulele albo mandoliny. Więc to na pewno jest dla nich bardzo fascynujące, dla nas również, bo na tych koncertach energia wraca. My dajemy coś od siebie, publiczność daje coś od siebie i to jest bardzo budujące, bardzo satysfakcjonujące, że możemy to robić, że możemy działać w ten sposób. Ktoś mógłby powiedzieć, że no, co, gracie muzykę dla dzieci, że to jest takie mało istotne, a my uważamy właśnie, że wręcz przeciwnie, to jest bardzo istotne, że warto jest od najmłodszych lat inwestować w rozwój muzyczny, w tą edukację dzieci i to daje bardzo dużo satysfakcji.
My uważamy dokładnie tak samo, dlatego tutaj jesteście też.
Dziękujemy.
<laughs> Po prostu jak z naszych jakichś różnych wypowiedzi i pisanych i mówionych, jak wyjęte żywcem. Fajnie, że tutaj też tak się to odkrywa, że naprawdę, naprawdę mamy te same wartości, no nie? I dlatego się tutaj spotykamy.
Ja jeszcze ten, chciałem dodać jedną rzecz, bo tutaj Sebastian podkreśla, że gramy te koncerty dla dzieci, ale moim zdaniem e, gramy te koncerty również dla dorosłych i, i często mam wrażenie, że dorośli się lepiej bawią na tych koncertach, bo przychodzą z dziećmi, które mają miesiąc, dwa i, <laughs> i śpiewają te wszystkie teksty.
I dzieci są tylko przykrywką.
Dokładnie. <laughs> Albo dzieci siedzą znudzone i mówią: mama, tata, chodźmy już, a, a rodzice tutaj śpiewają głośniej niż, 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 niż ich potomkowie. E, więc i, i też wiem z własnego doświadczenia, już, bo już jestem czteroletnim ojcem, e, że e, jako młody rodzic jednak ma się utrudniony kontakt z kulturą i ciężko chodzić na koncerty, ciężko chodzić z dzieckiem na jakieś koncerty, na jakieś wydarzenia, które, które też się podobają dorosłym. Ja sam za tym tęskniłem i tęsknię i w jakiś sposób musiałem to ograniczyć przez, przez właśnie przez to, że, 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 że jestem ojcem. I widzę po prostu młodych rodziców, którzy się bardzo cieszą, że wreszcie mogą iść na koncert ze swoim dzieckiem. Dziecko jest zadowolone, a jednocześnie oni też się świetnie bawią, bo po prostu ta muzyka jest energiczna, wesoła, radosna, ale też jest dobrze zagrana. I tego wydaje mi się, że jest bardzo mało, takiej rozrywki familijnej dla wszystkich, nie tylko skierowanej dla dzieci, gdzie rodzice tylko czekają, aż minie ta godzina, a dziecko pójdzie już do domu. <laughs> Tylko jednak wszyscy biorą w tym udział i my też tak samo, to nie jest tak, że skierujemy, kierujemy tylko nasz komunikat do dzieci, tylko też jak śpiewamy, to śpiewają wszyscy, śpiewają rodzice, śpiewają Nawet osoby bezdzietne też angażujemy, <laughs> żeby nikt się nie czuł dyskryminowany. Więc wydaje mi się, że gramy dla wszystkich i trochę mam wrażenie, że w dzisiejszej kulturze e, brakuje mi takiej muzyki i koncertów skierowanych dla familijnych odbiorców.
To jest wszystko tak bardzo nasze, co mówisz <laughs> i ta potrzeba i właśnie wypełnianie jakiejś luki i też bardzo fajne właśnie zrozumienie zmiany tej rodzicielskiej rzeczywistości. To nie ma co udawać, ona się zmienia i rzeczywiście jakoś się trzeba na nowo w niej odnaleźć. Też fajnie, że w tym pomagacie. Bardzo wam dziękuję. Jeszcze raz przypomnę, moimi gośćmi byli Andrzej i Sebastian z zespołu Czereśnie, który jest nominowany za płytę Czereśnie Pani Marii w plebiscycie Pomelon dwa tysiące dwudziesty trzeci, o którym więcej możecie przeczytać na naszej stronie. I możecie też na Czereśnie tam zagłosować. Bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.